A uwolnieni od grzechu oddaliście się w niewolę sprawiedliwości. Oto Słowo Boże. Naszą pomocą jest Zbawiciel świata. Naszą pomocą jest Zbawiciel świata. Po naszej stronie przyznaj Izraelu, gdyby Pan nie był po naszej, gdy ludzie przeciw nam powstali, wtedy nas pochłonęli, kiedy gniew ich przeciw nam zapłonął. Naszą pomocą jest Zbawiciel świata. Wówczas zatopiłaby nas woda, potok by popłynął nad nami. Wówczas potoczyłyby się nad nami wezbrane wody. Błogosławiony Pan, który nas nie wydał na pas ich zębom. Naszą pomocą jest Zbawiciel świata. Dusza nasza jak ptak się wyrwała z sideł ptaszników. Sidło się podarło i zostaliśmy uwolnieni. Nasza pomoc w imieniu Pana, który stworzył niebo i ziemię. Naszą pomocą jest Zbawiciel świata. Alleluja, alleluja. Czuwajcie i bądźcie gotowi o godzinie, której się nie domyślacie. Syn Człowieczy przyjdzie. Alleluja, alleluja,
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus powiedział do swoich uczniów: to rozumiejcie, że gdyby gospodarz wiedział, o której godzinie przyjdzie złodziej, nie pozwoliłby włamać się do swojej gotowi, gdyż o godzinie, której się domyślacie, Syn Człowieczy przyjdzie. Gdy Piotr zapyta: Panie, przypowieść, czy też ich? Pan odpowiedział: wiernym i roztropnym, którego Pan ustanowił nad swoją służbą, żeby rozdawał jej żywność dla ów potem i zacznie bić sługi i służące się. To nadejdzie Pan, kiedy się spodziewa, godziny z niewiernymi. Ów sługa, który swego Pana przygotował i nie uczynił zgodnie z tylko chłostę. Ten zaś, który nie poznał jego, tego wiele wymagać się będzie, więcej od niego żądać będą. To słowo Pańskie. Niech słowa Ewangelii zgładzą nasze grzechy. <clears throat> Umiłowani siostry i bracia, powoli zbliżamy się do końca roku liturgicznego. Czytania będą nam przypominać o tej gotowości do nawrócenia, do przemiany, ale też o tej przemijalności ludzkiego życia i o zdaniu rachunku z niego. Chrystus dzisiaj w przypowieści sługę, któremu powierzono rząd, który niestety wykorzystał, bo zaczął dominować za źle korzystnych praw. Podobnie my dar. Naszym darem jest dar życia. To z niego zdamy najpierw rachunek ze swego życia.
Czy to w małżeństwie, w kapłaństwie, w życiu społecznym, w tych wszystkich różnych funkcjach, które pełnimy, rachunek. Czy w tych wszystkich powołaniach kierowałeś się służbą, chcieliśmy dominować. I w każdym powołaniu, które pełnimy, czy tym szerokim, społecznym, poprzez mandat ludzi, a zawsze od Boga, chcemy nieraz władzę wykorzystać tylko i wyłącznie do własnych celów, nieraz dominować, rządzić. W powołaniach mniejszych, które spełniamy w małżeństwie, w wspólnocie Kościoła. Czym się kieruje? Towarzyszy duch służby, a królować to inaczej żyć, jak mówi nam. I tym wzorem służby jest zawsze dla nas Jezus Chrystus. Przyszedł służyć, a nie królować. I pokazał nam, że tym wspólnym mianownikiem każdej służby jest miłość i o nią mamy biegać względem drugiego człowieka. Kiedyś zdamy rachunek ze życia, na ile wykorzystaliśmy te wszystkie dary naszych powołań, spełnianych, wypełnianych funkcji, abyśmy zawsze brali przykład z Chrystusa i duchu służby potrafili nieść miłość i miłosierdzie drugiemu człowiekowi. Amen.
Jezusowi Chrystusowi, który jest naszym najlepszym pośrednikiem przed Bogiem, przedstawmy naszą wspólną modlitwę, powtarzając. W intencji ochrzczonych, aby stawali się sługami sprawiedliwości i prawości, Ciebie prosimy, wysłuchaj nas. W intencji kapłanów i misjonarzy powołanych do szofowania łaską sakramentów świętych i głoszenia Ewangelii, Ciebie prosimy. W intencji pracodawców i pracowników, aby doceniali wzajemne podejmowane wysiłki służące rozwojowi naszego kontynentu i jego mieszkańców, Ciebie prosimy. W intencji zniewolonych przez nałogi i grzeszne przyzwyczajenia, aby doświadczyli uzdrawiającego Bożego. W intencji bardzo ciężko chorych i umierających, ostateczne spotkanie z Panem Bogiem, Ciebie prosimy. W intencji naszych bliskich zmarłych, w sposób szczególny zapolecanych w dzisiejszej mszy świętej, świętej pamięci Władysława, Antoniego, zmarłych z rodziny Wróblewskich i Perów, aby doświadczyli Bożej miłości, Ciebie prosimy. W intencji nas samych, naszych rodzin, naszych domów, który jesteś naszym pośrednikiem oraz jedynym królem i władcą całego stworzenia, przyjmij nasze pokorne prośby, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Cóż Ci, Jezu, damy za Twych łask skupienie?
Módlcie się, siostry i bracia, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący. Przyjmie ofiarę z rąk Twoich na cześć i chwałę swojego imienia, a także na pożytek nasz i całego Kościoła Świętego. Miłosierny Boże, daj nam z prawdziwą swobodą ducha pełnić służbę przy Twoim ołtarzu. Niech ofiara, którą składamy, mocą Twojej łaski oczyści nas z grzechu. Przez Chrystusa Pana naszego. Pan z wami. W górę serca. Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu. Zaprawdę godne to i sprawiedliwe, słuszne i zbawienne, abyśmy nieustannie wysławiali Ciebie, Wszechmogący, wieczny Boże, i Tobie za wszystko składali dziękczynienie. Ty z miłości stworzyłeś człowieka, a gdy zasłużył na potępienie, odkupiłeś go w Twoim miłosierdziu przez naszego Pana, Jezusa Chrystusa. Przez Niego Twój majestat uwielbiają zastępy aniołów, którzy zawsze się radują w Twojej obecności. Prosimy, aby i nasze głosy przyłączyły się do nich, razem z nimi wołając. Święty, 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 Pan Bóg zastępów, pełne są niebiosa i ziemia chwały Twojej. Hosanna na wysokości, błogosławiony, który idzie w imię Pańskie. Hosanna na wysokości. Zaprawdę święty jesteś, Boże, źródło wszelkiej świętości. Uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: Bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane.
Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy, to jest bowiem kielich krwi mojej nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Oto wielka tajemnica wiary. Głosimy śmierć Twoją, Panie Jezu. Wyznajemy Twoje zmartwychwstanie i oczekujemy Twego przyjścia w chwale. Wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ofiarujemy Tobie, Boże, chleb życia i kielich zbawienia i dziękujemy, że nas wybrałeś, abyśmy stali przed Tobą i Tobie służyli. Pokornie błagamy, aby Duch Święty zjednoczył nas wszystkich, przyjmujących ciało i krew Chrystusa. Pamiętaj, Boże, o Twoim Kościele na całej ziemi. Spraw, aby lud Twój wzrastał w miłości, razem z naszym papieżem Franciszkiem, naszym biskupem Andrzejem oraz całym duchowieństwem. Pamiętaj także o naszych zmarłych braciach i siostrach, którzy zasnęli z nadzieją zmartwychwstania, i o wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Dopuść ich do oglądania Twojej światłości. Prosimy Cię, zmiłuj się nad nami wszystkimi i daj nam udział w życiu wiecznym z Najświętszą Bogurodzicą Dziewicą Maryją, ze świętym Józefem jej oblubieńcem, ze świętymi apostołami, ze świętym Piotrem Apostołem, świętymi naszego relikwiarza i wszystkimi świętymi, którzy w ciągu wieków podobali się Tobie, abyśmy z nimi wychwalali przez Twojego Syna, Jezusa Chrystusa. Wszelka cześć i chwała wieki wieków. Nazywamy się dziećmi Bożymi i nimi jesteśmy, dlatego ośmielamy się mówić. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz Pomóż nas swoim miłosierdziem, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpieczni od wszelkiego zamętu. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełniaj go, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Pokój Pański niech zawsze będzie z Wami. Siostry i bracia, przekażcie sobie znak pokoju. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj nad nami. Boże, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, obdarz nas pokojem. Oto Baranek Boży, który gładzi grzechy świata, błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja. Ciało i krew Chrystusa niech strzegą na życie wieczne. Syn Człowieczy przyszedł, aby dać swoje życie na okup za wielu.
Módlmy się. Boże nasz Ojcze, niech owocny dla nas będzie udział w Eucharystii, która daje nam przedsmak nieba. Niech nam wyjedna pomoc w życiu doczesnym i przysposobi nas do życia wiecznego. Przez Chrystusa Pana naszego. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Po błogosławieństwie odmówimy jeszcze nowennę do Matki Bożej Nieustającej Pomocy, polecając poprzez jej wstawiennictwo wszystkie nasze sprawy i intencje. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa.
O Maryjo, witam Cię. O Maryjo, O Matko nieustającej pomocy, z największą ufnością przychodzimy dzisiaj, aby błagać o pomoc Twoją. Nie liczymy na własne zasługi, ani na nasze dobre uczynki, ale tylko na nieskończone zasługi Pana Jezusa i na Twoją niezrównaną miłość macierzyńską. Tyś patrzyła, o Matko, na rany Odkupiciela i na krew Jego wylaną na krzyżu dla naszego zbawienia. Tenże Twój umierając dał nam Ciebie za matkę. Czyż więc nie będziesz dla nas, jak głosi Twój Stworzycielką? Ciebie więc, o Matko nieustającej pomocy, przez bolesną mękę i śmierć Twego boskiego Syna, przez niewypowiedziane cierpienia Twego serca, o Wspomożycielko, prosimy najgoręcej, abyś wyprosiła nam u Syna swego tę łaskę, której każdy z nas tak bardzo pragnie i tak bardzo potrzebuje. Jezus Odkupiciel nasz pragnie, każdy z nas pokornie prosi, a my z radością wychwalać będziemy Twoje miłosierdzie przez całą wieczność. Amen. Do Ciebie, Matko, szafarko łask, błagalne pienia wciąż płyną. Twa dobroć świeci nad słońca blask, nadzieją Tyś nam jedyną. Cierpienia czas pomocą dasz i nieustannie ratuj nas. Cierpienia czas pomocą dasz i nieustannie, ratuj nas. O Maryjo, Matko nieustającej pomocy, z dziecięcą ufnością śpieszymy do Twych stóp z naszymi wspólnymi prośbami i potrzebami. Racz spojrzeć na nas łaskawie i wysłuchać naszych błagań. Przyjdź nam z pomocą w wielorakich naszych potrzebach. Błagamy Cię o to najusilniej i najgoręcej wołając, pomagaj nam nieustannie. Wielka Matko Boża, pomagaj nam. Matko nasza najlepsza, pośredniczko nasza u Boga, szafarko łask wszelkich, Matko świętej wytrwałości, tronie miłosierdzia Bożego, poręko naszego zbawienia, pogromczyni mocy piekielnych, umocnienie słabych, ucieczko uciśnionych, cudowna lekarko w chorobach, ratunku ginących grzeszników, nadziejo zrozpaczonych, patronko misji świętych, wychowawczyni powołań kapłańskich, mistrzyni życia duchowego, strażniczko czystości, opiekun.